Szczęść Boże, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Kochani, dzisiejsza Ewangelia, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus zachęca nas, żebyśmy zwrócili uwagę na Boże prawo. Mówi nam Pan Jezus, że nie przyszedł na świat po to, żeby prawo zmienić, ale po to, aby je wypełnić. Prawo Pana Boga jest wieczne, jest niezmienne. Ono jest od tysięcy lat, od początku, jest takie samo, które nam dał. Te dziesięć przykazań, które dał na górze Synaj, cały czas obowiązuje. Chcielibyśmy wybrać sobie niektóre z tych praw, te, które jest łatwo stosować, które są proste, przyjemne, które uczą nas jakiejś sprawiedliwości, zaś trudniej już nam jest się zgodzić z pewnymi prawami, które sprawiają nam właśnie trudność w wypełnieniu. Dlatego to jest zadanie dla nas na Wielki Post i może zadanie dzisiaj domowe do wykonania dla Was, żeby spojrzeć na dekalog i które z tych praw, które Pan Bóg daje, jest mi najtrudniej wypełnić w moim życiu, z którym mam największą trudność, od którego uciekam, którego się boję. Mamy ich dziesięć, które są tłumaczone potem w przykazaniach także i kościelnych, czy w innych też komentarzach, czy, czy kazaniach. Które z tych praw sprawia mi największą trudność, a które jest najłatwiejsze? I może właśnie tym prawem się zajmę i zrobię kolejne jakieś postanowienie wielkopostne, a może pierwsze <laughs> dla niektórych, bo może jeszcze nie zrobiłem żadnego postanowienia. Dlatego zwróćmy dziś uwagę na Boże prawo, na to prawo, które daje nam Pan Bóg, ale przede wszystkim na prawo miłości, które jest dopełnieniem, wypełnieniem prawa danego na Synaju. Prawo miłości. Na koniec życia będziemy sądzeni z miłości. Życzę Wam wzrostu, życzę Wam owocnej pracy nad sobą i wszystkiego dobrego. Niech Wam Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.